Co ma najwięcej kalorii?
Przekonajmy się. Witamy w programie Mniej Więcej.
W programie, gdzie komplikujemy proste rzeczy.
A także liczymy punkty, liczymy kalorie i liczymy na wygraną.
Dzisiaj Hubert przygotował dla nas 4 specjalne rundy. Pierwsza oczywiście w klasycznym, mniej więcejowym, fast foodowym stylu. Druga, polski akcencik.
Trzecia to są przekąski fit, można powiedzieć zdrowsze, ale też słodkie na pewno, coś na słodki ząbek.
Można by powiedzieć tak. Deserek.
Otóż to, ale nie deserek prawdziwy, to jest zaproszenie od wygranego dla przegranego w dzisiejszej grze, runda czwarta, czyli obrzydliwości.
Możemy wam zdradzić, że Hubert przygotował dzisiaj specjalnie dla nas to, czego nienawidzę ja, to, czego nienawidzi Ignacy i to, czego nienawidzimy razem. I wielki przegrany dzisiejszego odcinka będzie musiał skonsumować to, co wybierze mu jego przyjaciel współprowadzący. Nie mogę się doczekać końca. Będzie na pewno super. Przechodzimy do pierwszej rundy.
Misie kolorowe, przed wami trzy wasze ulubione produkty z trzech waszych ulubionych fast foodów.
O.
Ignacy, zaczynając od twojej strony, mamy Double Bacon and Cheese Whopper z Burger Kinga.
Dobrze. Okej. Okej.
Na środku Kentucky Gold Wrapper z KFC. Natomiast Mandzio po twojej stronie znienawidzony przez was podwójny wieśmak.
Big Mac.
Waszym zadaniem jest określenie kaloryczności każdego z tych dań i macie, uwaga, tu podpucha, cztery różne etykiety.
Wieśmak. Okej.
Może jeżeli możecie nam je pokazać.
895, 900, a ty już idziesz.
Tak, ja 1069 i 1197.
967. Okej. Ale blisko, kurczę, wszystko jest
Dobra, ja powiem tak, Ignacy, bo ja wiem, że ty dzisiaj się przygotowałeś, na plan sobie przyniosłeś pudełka, ja na plan przyniosłem sobie głodny brzuch i ja muszę sprawdzić na pewno, czy to jest ten produkt, który Hubert powiedział.
to rozsądnie z twojej strony.
Hubert może zawsze skłamać, a ty możesz się zastanowić, ile będzie mieć kalorii on.
W piosence Mój przyjaciel Grubas, teraz ja bym był tym odchudzającym się. Tak to niestety się dzieje w życiu, że jest ten cykl życia, że troszeczkę nabieramy, świetnie się tym bawimy, ale potem trzeba się zabrać za siebie i pachnie mi to. Pachnie mi to fantastycznie. Na ile kalorii myślisz pachnie ci Double Bacon Whopper? Te nazwy są strasznie złożone.
And cheese jeszcze.
And cheese. Problem jest taki, że one są blisko. Mamy, patrzcie, 890 to jest 900, potem mamy 60, no 70 kalorii różnicy, żeby znowu mieć
A dzienne zapotrzebowanie, takie, wiesz, przybliżone plus minus 2000.
do dorosłego mężczyzny 2,5 tysiąca. 2,5 tysiąca u dorosłego mężczyzny.
Na etykietach z tyłu zawsze jest 2000, do tego właśnie nawiązuję.
Tak? A, to 2,5 tysiąca jest chyba u dorosłego mężczyzny, tak zawsze sobie liczę do siebie, może to też jest może błąd.
Tak.
I najwięcej mamy 1200, kochani. Czy coś z tego jest bardzo kaloryczne? Czy Hubert robi nas w...
Ja nie wiem, ile ten produkt ma. W ogóle co to jest w środku? Też sobie wezmę gryza. A co mi tam?
Właśnie jak ugryziesz, to chętnie zobaczę.
No widzę, że to ma fryty.
Frytki w środku? To jest jakieś kombo ładne.
Jeszcze raz, co to jest, Hubert?
To jest Kentucky Gold Wrapper.
Kentucky Gold Wrap.
Czyli wrap, chyba z tego co rozumiem kurczak, sos Kentucky <laughs> i to wszystko jest we wrapie.
Ale tam jest frytka w środku była jeszcze.
Tak, tam jest frytka. Nie wiem, czy to może podpowiem.
Jest to najbardziej sucha rzecz, jaką zjadłem w dzisiejszym dniu.
A nie będę wam mówić.
Dobra, bo słuchajcie, mamy też ważne rzeczy. Jak już zlokujemy odpowiedzi, to już ich nie zmieniamy.
Nie możemy ich poprawiać, nie możemy ich poprawiać. Zatem, czy chcemy zacząć właśnie od Burger Kinga? Chyba powinniśmy.
No dobra. To co, gotowy?
Tak, 3, 4.
4.
Nie daję taką.
Mhm.
Dobra, dałeś 1069, ja dałem 1197. Wydaje mi się, że to jest zdecydowanie najbardziej kaloryczne.
To jest najbardziej kaloryczne.
Mnie zastanawia w tym wszystkim podwójny wieśmak, który może zaskoczyć.
Może zaskoczyć. Teraz myślę, że to nie był błąd, ale dobra. Teraz tego kładziemy, tak?
Dobra, tak.
No, 4.
3, 4. Jestem przekonany, że to na pewno nie jest najbardziej kaloryczna pozycja, ale tak jak ty dałeś, że jest aż tak mało kaloryczna, to również trochę się z tym nie zgodzę.
Okej. No. Aż tak. No wiesz, no to jest 60 kalorii różnicy, nie?
Trochę myślę, że za bardzo zleciałem w dół.
Wiesz.
A to całkiem sporo, wiesz, kaloria do kalorii, a szczególnie, wiesz, dziewczyny mają przewalone, jak, wiesz, mają na przykład zapotrzebowanie 1500, 1600, no to za mocno powietrza weźmiesz, to już w sumie masz całe zapotrzebowanie dzienne.
Tak rzeczywiście jest. Dziewczyny tyją od powietrza. Dowiedzieliście się tego tutaj u nas, kochani.
Tak.
To są fakty naukowe, proszę z tym nie dyskutować.
Dobra. No i na sam koniec.
Ostatni. No dobrze. Znaczy ja robię tak.
Mi się wydaje, że pojedynczy wieśmak mógłby mieć jakieś 895 czy coś, ale to, że to jest podwójny, wydaje mi się, że to samo miecho ma tyle i mam nadzieję, że teraz Hubert powie: Mandziu, nie wiem, jak to zrobiłeś, ale wszystkie twoje odpowiedzi są idealne.
Na to liczysz?
Mandziu, nie wiem, jak to zrobiłeś, ale wszystkie twoje odpowiedzi są nieprawdziwe.
Wszystkie?
Wszystkie twoje odpowiedzi są nieprawdziwe.
Wszystkie? A Ignacy cokolwiek zgadł?
To może zacznę od tego. Z myłką w tej rundzie i tu, Mandzio, szapoba dla ciebie.
No.
To 895 kalorii.
<laughs> No to super, że chociaż zmyłkę wyczułem, co nie?
Mhm.
Żaden z tych produktów nie ma tak niskiej kaloryczności.
No.
Ignacy, natomiast good for you. 2 punkty w tej rundzie dla ciebie. Jedyna pomyłka na KFC.
Dobra, to są te.
Tutaj trafiłem?
Nie?
Na KFC mam pomyłkę.
Burger King i McDonald's. Dobrze trafiłeś.
Czyli KFC, czyli tylko
Okej.
A KFC prawie 1200 kalorii.
KFC.
Czyli to, co myśmy określili jako teoretycznie w naszym mniemaniu najmniej kaloryczne, wychodzi, że było najbardziej kaloryczne.
Tak, a to wszystko dlatego czytam za producentem.
No.
Soczysty kawałek mięsa, limonkowy, kremowy majonez, sos Kentucky, duże frytki, sos cheddar i boczek.
A to ja się nie, nawet nie doszedłem do tego, ja nie dotarłem tam, nie.
Okej, czyli dwa sosy. Nie, no to rzeczywiście.
A, przepraszam, jeszcze prażona cebula.
O ja.
No bo ta cebula to jest tam zakładam, że daje mniej kalorii, ale myślę, że jak wrzucasz dwa sosy do czegoś takiego, to to pompuje tyle kalorii.
Kurczę, wiesz co, ponownie wpadłem w pułapkę McDonalda, że ja zawsze zakładam, że ten McDonald's zawsze ma mega dużo kalorii, ale jak porównamy go do innych fast foodów, to nie jest wcale dobrze, ale jest delikatnie lepiej, jest delikatnie lepiej.
No. No wiesz co.
Nie no, stary, no słuchaj. No dobra, no to w takim razie kończymy rundę fast foodową, przechodzimy do kolejnej.
Kolejna runda. Tym razem widzę, że wróciliśmy na polski stół klasyczny.
Polski prawdziwy obiad.
Rozumiem.
Pierogi ruskie?
Tak jest.
Jaka gramatura? Bo ja chciałem zapytać.
O,
5 pierogów.
5 pierogów, rozumiem.
5 pierogów. Okej, okej. Czyli to jest przekąska. <laughs> Dla nas to jest przekąska.
Trochę tak.
Schabowy?
Tak jest.
Okej, czyli wieprzowina z surówką z marchewki oraz z frytkami, czyli widzę taki, no...
Twist. Polskie morze bardziej.
Nie, takie bardziej babcia się postarała specjalnie dla wnusia na niedzielę i zrobiła frytki zamiast pire, bo wnusia się ucieszy, wnusia się ucieszy.
Coś w tym jest. Coś w tym jest. Moi synowie byliby szczęśliwi, jakby właśnie dostali
Gołąbek z ogórkami kiszonymi?
I ziemniakami.
ziemniakami i w sosie.
Ogórki kiszone do gołąbka?
Tak jest.
Okej.
Okej, można tak podać. I teraz, kochani, jak to gram? 895.
Liczba szatana.
O nie. 732.
No i 772, żeby nie było nam za prosto oczywiście.
Blisko. Bliskie gry. Pierogi, kurczę, no.
Ja wchodzę w pieroga.
Weź połóweczkę, odkroj sobie.
Czy to jest pieróg ruski? Jest pieróg ruski.
Jest to ruski stanowczo.
Ma trochę cebulki zasmażanej na sobie, ale nie dużo. Nie jest to jakaś bomba superkaloryczna ta pierogowa.
Znaczy, ja jestem w ciężkim szoku.
Kurde, jakie smaczne.
Bardzo dobre. 5 pierogów, że miało 400 gram pierogów, według mnie, miałyby tak koło 600-700.
Ile twoim zdaniem jeden pieróg ma kalorii? No. A to nie jest 400 gram pierogów.
Ja bym rzucał. Może troszkę więcej, nie, no dobra, więcej. Tutaj bym rzucił, że to jest 150, może 200 max gram, z 200 gram. To nadal mi wszystko jest za dużo. W sensie każda z tych odpowiedzi jest za dużo. Najbliższa jest szatanowska liczba 6, 6, 6, 6, 6.
Kurczę, no to wtedy byś zakładał, że jeden pieróg ma trochę powyżej 100 kalorii, ale nie ma powyżej na przykład... No bo to jest tak, jeżeli policzymy, że jeden pieróg ma 130...
No.
Wiesz co, ja zamiast gadać dam odpowiedź i ty również możesz bić swoją.
3, 4.
Ja dałem 732, jeżeli dobrze pamiętam, z takiego powodu, że oprócz pierogów one były jeszcze, wiesz, mają okrasę na sobie, mają tą cebulkę i właśnie to może być ten dodatek do tego wszystkiego, który też jest wliczany. Bo same pierogi, myślę, że liczba szatana tutaj może się zgadzać.
Być może nadal to... No ale popatrz, stary, popatrz.
Diabelsko, piekielnie diabelsko dobry obiad.
Obok. Ale obok właśnie, kotlecik, wiesz, patrz, duży. To jest kilkusetgramowy kotlet. No ze 100.
No 120 gram kotlet. Rozbity na płasko. Normalny kotlet. Nie wiem, powiedziałbym, że sporo, bym powiedział normalny kotlet.
Plus frytki.
Frytasy. Ze 150 gram. Surówka marchewka z jabłkiem.
No.
Odrobina majonezu.
Jest odrobinka.
Odrobinę, jest odrobina, tyci, tyci. Ale tak idealnie, żeby właśnie nie miał za dużo tego.
No ale raczej lokowałbym w tych górnych kaloriach, przynajmniej ja to tak widzę.
Zdecydowanie.
No. Zastanawiam się, czy to są te największe kalorie, bo no, ci dwaj gracze dla mnie są dużo bardziej kaloryczni niż te pierogi. Nie wiem, że może to jest kompletna pułapka, może kompletnie przestrzeliwuję.
Ja też mam nadzieję, że pierogi mnie tutaj nie zawiedzą, chociaż mogą mnie zawieść, może być 772 jednak, ale ja wiem na pewno jedno i tutaj podejmuję, szybko lokuję swoją decyzję. Wydaje mi się, że pan schabowy jest na 800 kaloriach.
No ja spróbuję odrobinkę niżej. Postawię, że gdzie indziej są wyższe kalorie.
Chciałbyś.
Chciałbym.
<laughs> Chciałbyś, żeby schaboszczak tyle miał. No i na sam koniec mamy gołąbek z dwoma kulkami ziemniaków i kulki ziemniaków to myślę, że...
Ja od razu lokuję.
Okej, po 40 gram.
Od razu lokuję, ale chętnie spróbuję.
Ja muszę spróbować. Ja nie wiem, ile to ma kalorii, zanim tego.
Próbuj. Ja w ogóle wiesz, co muszę ci powiedzieć? Wiem, że mogę za to zaraz dostać referendum o odebranie obywatelstwa.
No nie, no.
Nie przepadam za gołąbkiem. Odebrałbyś mi obywatelstwo?
Ta.
Odebrałbyś mi. Hubert, też byś mi odebrał obywatelstwo?
Odebrałbym.
Odebrałbym.
Odebralibyście mi.
Ja bym nawet wam obu odebrał obywatelstwo.
Za co?
Za to, że mówicie gram, a nie gramów.
Gram, a nie gramów. A właśnie zwracacie nam na to uwagę. Przepraszamy was bardzo gorąco.
Że mówi się gramów, a nie gram?
Mówi się gramów?
No tak.
Ja nie ufam ci, Hubert. Komentarze, proszę, powiedzcie nam, jak jest naprawdę, ponieważ zawsze jak mówiłem gramów, to mnie każdy poprawiał na gram.
Fact check.
A jeżeli teraz mnie poprawicie z gram na gramów, to was walić.
Dobrze. Czyli dzisiaj powinniśmy mówić gramów w odcinku.
O.
Bez przesady, Boże, to masz kapusta z mięsem i z ryżem. A ja bym ci podał oddzielnie mielonego z kapustą zasmażaną i obok tego ryż, to byś powiedział, ale dobry obiad pożywny. Ja powiem tak, uważam, że gołąbek to jest tutaj orzeł polskiej kuchni. Wysoko się wznosi na wyżyny.
Jasny biały jak orzeł bielik.
666 kalorii. Uważam, że to jest lekkostrawne danie, które jest gotowane, nie jest smażone. Ewentualnie jedyny element, który może mieć dopierdzielić mega dużo kalorii, to jest pire, ale ja mam nadzieję, że naprawdę to jest 666 jest prawdziwą odpowiedzią, a nie rzuconą dla beki. Bo jeżeli chciałbym tutaj tryhardować, dałbym tak, że 772 bym dał tutaj, a tutaj 732.
Mhm.
Ale ja wierzę, że świat jest piękny.
Ten pierożek jest super piękny. Chcesz? Amć.
Amcie.
Hubert, dawaj.
Mi jest przykro, że nikt mnie nie nakarmił, dlatego wam dam 0 punktów za gołąbki.
O nie, masz.
Po prostu. Nie, teraz to już nie chcę. Bo prawdziwa odpowiedź za gołąbki, tu was może zdziwić odpowiedź. 732 kalorie.
Ja nie dałem jej nigdzie.
No to ja już jestem, ja już wiem, że mogę jeden punkt zdobyć tylko.
Okej.
No i zdobyłeś go, Mandzio, także gratulacje, bo schabowy z sałatką i frytkami.
Tutaj.
To według tabeli 895 kalorii.
Rozumiem.
Okej.
A tu?
Tu natomiast, no nie do końca, tu jednak liczba szatana wygrała.
772.
Czyli pierogowa była liczba
Tak malutko?
Pierogi, tak, to
szatana?
Tak mało?
666 kalorii.
Czyli on też ma punkt.
Tak jest, czyli 1-1, macie remis.
A to mi się nie podoba już. Nie.
Czyli ja wychodzę na jeszcze większe prowadzenie. Nie, utrzymuję moje prowadzenie nad Mandziem.
Tak, utrzymujesz.
To mi się bardzo nie podoba. To mi się bardzo nie podoba.
Bardzo ci się to nie podoba. Mhm.
Ej, mamy mało dzisiaj rund. I żadna runda nie jest razy dwa?
No cóż,
A wiecie, co was czeka.
To mi się bardzo nie podoba to. Wnoszę protest.
słucham twojego protestu dyplomatycznego.
Wnoszę protest, że mamy dzisiaj tylko liczbę rund 4. Z tej okazji, że jest mało rund dzisiaj, to uważam, że powinna być jakaś, która jest warta trochę więcej punktów.
Dobra, to ja się zgodzę, żebyśmy zagrali o stawkę ostatnia runda na mnożniku razy 2.
Ty to jesteś prowadzący.
Bardzo proszę, współprowadzący, zapraszam cię do kolejnej rundy.
Ale czuję, że przegram.
Po obiedzie czas na słodkości i to nie byle jakie.
Otóż to, i też nie od byle kogo, bo to SFD, czyli nasz partner już długo na naszym kanale.
Już prawie pół roku jesteśmy razem i właśnie dzięki właśnie SFD, nie dość, że możemy się rozwijać, przenieśliśmy się tutaj do studia, to dodatkowo mamy zapewnione nie dość, że pyszne piciu, to jeszcze pyszności właśnie.
<laughs> Absolutnie, w sensie na każdym planie.
<laughs> Jeszcze pyszności do ciumkania sobie podczas podcastów i odcinków, a teraz będziemy musieli określić ich kaloryczność.
Ale jeżeli wy, kochani, chcecie też sobie coś kupić, zobaczyć, jakie produkty ma SFD, zapraszamy was na ich stronę sklep.sfd. Macie 10% zniżki z kodem mniej więcej, więc zapraszamy was gorąco.
Dokładnie. A my, tak, jakie mamy tutaj kaloryczności do wyboru? Uwaga, mamy 203.
366, tak.
Dobrze, 509.
Oraz 440. Przez sekundę się zastanowiłem, czy Hubert był tak mądry, bo pokazał nam tył opakowań, ale dopiero żebyście, kochani, widzieli.
Oh, no i oczywiście wszystko jest zaklejone, wszystko jest zaklejone, ta.
Wszystko jest pozaklejane. Hubert przygotował się z tym, więc nie jest tak, że może być cwaniaki i sobie tutaj podejrzeć. Wafelki, nawet ostatnio mieliśmy o nich dyskusję, pamiętasz? Ile wafelki mogą mieć kalorii? I się zastanawialiśmy, jak dużo one mogą mieć.
Bo Ignacy powiedział, że te wafelki to mają tak mało kalorii, że absolutnie nic nie kosztują.
No.
I właśnie pytanie, Hubert, czy podajemy ilość kalorii na 100 gram, czy ilość kalorii tyle, ile jest na talerzach?
80 tutaj jest.
Bo jeżeli tyle, ile jest na To jesteś straszną mędą okropną, a jeżeli tyle, ile jest w 100 gramach, to wtedy w 100 gram będę się
Mach.
Gramach. Gramach.
trzymać w 100 gram, <laughs> to wtedy jesteś super ziomek, uczciwy, fajny i kocham cię.
Ignacy, chyba jesteś moim nowym przyjacielem, <laughs> ponieważ waszym zdaniem jest wskazanie kaloryczności tych porcji, które są przed wami.
O!
A ja jeszcze wam powiem, że nie powiem wam, ile to jest.
A ile to jest? Aż tak nam robisz?
No słuchajcie, no jakby musicie spróbować, ocenić, zdekonstruować,
Ojej. Mhm. Czemu to robisz?
bo teraz jest mniej.
No i teraz ci się nic nie będzie zgadzało.
A patrz jeszcze na to.
Mandziu. A to żadna kaloryka ci się nie będzie zgadzać już.
Odpowiedzi się nie zmieniają.
Ja wam powiem tak.
Okej. Okay. Czy coś z tego mam mało? Baton może mieć najmniej, nie? Środkowy. Wafelki celowo gdzieś właśnie w okolicach tych 400.
Moja taktyka jest taka.
Mhm.
Zjadłem ciastka, zanim Ignacy się im przyjrzał, ile ich dokładnie było.
Okej. <laughs> Próbujesz, żeby nie jeść tego. Dobrze, walczy kolega, żeby nie jeść w ostatniej rundzie.
Nie chcę jeść tego obrzydlistwa. Ja nie wiem, co to będzie.
Dobrze.
Nie wiem, co to będzie, a mój żołądek nie jest gotowy na takie rzeczy.
No dobra, mam pewien pomysł.
Ja wiem, ile było tych ciastek, ale czy to mi jakkolwiek pomaga? To mi za bardzo nie pomaga. Ale ile jest tych wafelków?
Myślę, że ci nie pomoże.
No, niewiele. Niewiele, dobra.
Ja już mam moją odpowiedź.
Ja mogę wam jeszcze powiedzieć albo podpowiedzieć, co może być pewną ciekawostką, że zarówno w tych ciasteczkach, jak i w tych ciastkach nie ma żadnego cukru.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
No ja rozumiem. Ja rozumiem, że nie ma cukru.
Ja wiem, że nie ma cukru, ale kalorie nadal się skądś biorą niestety.
Otóż to.
Dobra, jestem gotów dalej. A ty, kolego?
Jestem, no.
Super. To jest bardzo ważna runda dla mnie. To jest all or nothing.
Tak? Mówisz, że grasz... Ale masz jeszcze jedno z dublem na koniec będziesz miał, ale...
Ja wiem, ale to jeżeli teraz, wiesz, jeżeli teraz mi się nie uda wyjść jakoś na prowadzenie, to ja w ogóle wątpię w moje jakiekolwiek szanse. Na chwilę obecną prezentuje się to całkiem ok.
No, co byś Tak byś zarzucił?
I bardzo mam wielką nadzieję, że moja taktyka...
No dobra, a to teraz jak już wbiłeś wszystko, jaka była twoja taki tok myślenia?
Dobra.
Co przyznałeś, że ma najmniej kalorii według ciebie?
Najwięcej kalorii mają zdecydowanie ciasteczka czekoladowe.
Okej.
Tutaj nieważne, tutaj czułem, że to nawet jeżeli jestem słodzik, to nadal to jest czekolada mimo wszystko.
Mhm.
Wydaje mi się, że te zbożowe rzeczy, pomimo tego, że są bardzo zdrowe, mają dużo błonnika, to dalej mają te kalorie w tym wszystkim, ale najmniej kalorii w tym wszystkim mają na pewno wafelki, których jest niewiele.
No. Okej.
Wafelki na 100 gram mają 500 kalorii, 520 bodaj. A tutaj nie wygląda mi na to, żeby było ich nawet 50.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
To takie myślenie. No ja właśnie rzuciłem, że tutaj będzie właśnie około 400. Więcej dałem to i czy mniej, bo nie pamiętam, jak tutaj dałem. Nie, to troszkę mniej dałem właśnie, tych ciasteczek było mało.
360 to.
I najmniej właśnie dałem temu ciasteczku. Wydawało mi się, że właśnie one nie ma aż tyle, co tam może być kaloryczne specjalnie.
Mhm.
Jakoś taka była moja logika, że...
A to jest zawsze niespodzianka z tymi zbożowymi, że też wybieram najzdrowszy wybór, patrzę z tyłu i mam takie, nie dziś.
No kolego, zaraz się zobaczymy, jak będzie punktacja, więc Hubert, czy ktoś z nas ma wszystko dobrze w tej rundzie?
Słuchajcie, jaka kaloryka wam została?
Mi 509.
To samo.
No i bardzo mi przykro, bo 509 to kaloryka tych 6 ciasteczek, 8 ciasteczek,
Jeszcze więcej.
Czyli te jeszcze więcej by miały.
które Mandzio zjadł.
Jeszcze więcej.
Tak jest.
O nie.
No tam was zgubiła czekolada i orzechy.
Mhm.
Jeszcze więcej.
I orzechy, no.
Dlatego idąc dalej, no jeden punkt wędruje na konto Ignacego, bo batonik, tak jest, bo batonik ma bodajże 45 gramów, więc to są 203 kilokalorie.
Czyli mniej kalorii tutaj. Mhm.
Natomiast wafelki, no to już wiemy, że to nie będzie 203, ale to jest 440 gramów.
Da.
Uuu, jej, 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 jej.
Przepraszam, to jest 440 kilokalorii, bo to jest bodajże 80 gramów.
Mhm.
Także Ignacy, 2 punkty dla ciebie. Mandzio, wydaje mi się, że to jest chyba karma za niepoprawne
Ojoj.
Pewnie tak, pewnie.
odmienianie.
Wiesz, jaki jest największy problem?
No.
Ja mam niesamowity problem z określaniem, ile czego jest na talerzu. Nie mam bladego pojęcia.
A czy to jest to samo mój problem? Ja mam wieczny problem z tym, tak.
Ja mam, ja etykietę to ja mam wyuczone na pamięć, ale jeżeli chodzi o talerz, to ja nie wiem, czy to ile to jest. Ja pierdzielę.
No zobaczymy, czy będziesz dobrze wyćwiczony w ostatniej rundzie, bo tam musisz...
Ale czekaj, tutaj 440 kalorii?
Tak, tak. No. Musisz...
440, no.
Ile jest tutaj gram w wafelku? To jest 80?
80 gramów.
Ja też je zjadłem.
Dobrze, że nie jem słodyczy, co nie? Bo bym wrócił do starego Mandzia, to naprawdę, bo ja bym zjadł tyle i ja bym powiedział, że to 30 gram.
Może stary Mandzio miałby więcej punktów.
Może stary Mandzio by miał więcej punktów.
Uuu, idziemy do kolejnej rundy.
Nie, no Mandzio, mi się wydaje, że to jednak karma. Misie śmierdzi się.
Mm.
Przed wami ukochana runda, na którą wszyscy czekaliśmy.
Mm.
Aha.
Możecie zdjąć opaski i określić kaloryczność tych dań.
Dziękujemy.
Nie?
Powiem ci tak. Fu, bardzo, bo to mi wygląda jak jakaś psia karma.
O fu, dramat.
To super, do domu sobie wezmę. To jest paskudne.
I śledzik. A, śledzik sztos, no.
No nie, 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 absolutnie się nie zgadzam.
Kaloryka, kochani, od dołu idąc, 165, 203, 268 i ostatni 363.
Dziękuję, nie byłem gotów, bo jestem cały czas tutaj.
Bardzo proszę. Oniemiały.
Ta. No i właśnie, tutaj znowu jest dużo sera, tutaj tego, o Jezu.
Kaloryki podasz nam? W sensie gramatury nam podasz, czy nie podasz?
No nie poda nam, no nie poda, nie podawał przez całą tę grę.
Nie podasz nam znowu gramatury.
Mógłbym, ale nie wiem, czy wam cokolwiek to
Okej, nie podasz.
Kolego, kolegacy.
zmieni.
No.
No słuchaj, no sera wygląda tak, że razy dwa chyba mnie nie zbawi tutaj.
Dlaczego nie?
Chyba muszę być żebrakiem, który, wiesz, tutaj pożebra, daj pan 3, panda 3.
Poczekaj, była jakaś różnica w punktach?
Panda 3.
5 do 1 jest, no.
Panda 3.
Dobra, grajmy o stawkę razy 3. Go. Lecimy. No musi być stawka jakaś, żeby nie było.
Musi być jakaś stawka.
A przypominam, ten, kto przegra.
Zjadałem rzecz wybraną przez kolegę.
Ta.
Jedną?
Jedną.
Nie no, rzecz wybraną przez kolegę, no.
No dobra.
Jedną rzecz wybraną przez kolegę.
Chyba że Hubert chce dołączyć, to wtedy może zjeść z przegranym wszystko.
O, super.
Co ty na to? Dołączasz do nas, Hubert?
Nie, bo ja zawsze jestem... Ja jestem wygrany, bo znam wszystkie odpowiedzi.
Tutaj dajesz takie kalorie.
Ta, ja daję to, to jest odpowiedź, której... No jestem, teraz muszę powiedzieć tak, że jeżeli znowu się okaże, że we wszystkim się mylę, to ja nie wiem, jak ja żyję, szczerze mówiąc, bo ja codziennie liczę te kalorie i codziennie dodaję wszystko, ale wiesz co, ja to liczę tak, że ja ważę to i skanuję kod.
To może liczysz źle. Mhm.
Zatem to nie jest tak, że nawet ja to liczę, tylko widzę te cyfry każdego dnia i nie wiem, jakoś dzisiaj nic absolutnie nie zgaduję.
O, widzisz.
To jest tragedia jakaś kompletna.
Widzisz.
To jest co? Co to jest?
To jest psia karma, jak...
Bo ja tego nie będę próbować.
Tak? Jesteś tego pewien?
Bo ja tylko lubię serdelki z psiego bufetu.
Mhm.
A tego tutaj podziękuję. Ja nie wiem, co to jest i to niezidentyfikowane jedzenie, ja się boję.
Mhm.
Jestem bojaźliwy dzisiaj trochę.
A czy kolega, zobaczymy, bo mówi, że nie spróbujesz, to są mocne słowa, ale wcale się tak zakończyć to nie musi.
Wydaje mi się, że ta mała porcja... Ale możesz nam powiedzieć, co to jest. Zawsze nam mówisz, co to jest, Hubert?
To jest, moi drodzy, kurczak.
Dzięki, stary.
Dla psa czy nie dla psa?
Dla kota.
Dla kota.
Dla kiciusia.
O, bo jesteśmy kociarzami, to kochany Hubert.
Super, super. To ja daję tyle w takim razie, jak dla kota.
Powinien powiedzieć, dla ciebie, mój kotku.
To czekajcie, bo tutaj chyba nie będzie tego widać, jak dam. Ale dam tak. O! O!
O, widać ładnie?
<laughs> Ta.
Tutaj chyba też widać, mam nadzieję. Dobrze.
I dobra, zostały mi śledzie, których sztuk jest 4.
Śledzie są wysokokaloryczne czy nisko?
Nie, nijak są. Nie są super wysoko. Nie jest to tłusta ryba. Nie jest to bardzo tłusta ryba. Szczególnie to, że to są śledzie. <laughs> No niestety muszę to zrobić i nienawidzę śledzi.
A czemu?
Muszę spróbować, czy są w occie, czy w oleju.
A, no to musisz sprawdzić, co ja ci poradzę. Zobaczymy, jak ci będą smakowały, bo ja bardzo rozważam, którą opcję będziesz próbował, powiedziałbym podwójnie.
Najgorsze to jest ten ser paskudny.
Jaki ser?
Ten paskudny, nie lubię go strasznie.
Kłamiesz. Wiem, że lubisz biały ser, blue sery. Kiedyś mi tłumaczyłeś, że lubisz blue sery, że są bardzo dobre.
Wcale nie mówiłeś, że chcesz je wziąć do domu.
Okej, to początek mógł być bait, ale wiem dobrze o tym, że on lubi sery. Kiedyś dawno temu Obscure MW Knowledge jest stary odcinek, gdzie testowaliśmy sery, pamiętam. Bardzo dawno temu. Nie pamiętam jak dawno już, ale...
Ja powiem tak, go big or go home.
Tak, go big or go home.
Nie no, wydaje mi się, że to jest...
Nie zmieniamy odpowiedzi, zlokowane. Jeszcze koleżka, patrzcie jaki głodomorek, no.
Okej, dobra.
No już wiesz?
Daję tak.
Mhm.
Daję tak i się upieram przy tej odpowiedzi i proszę. Proszę, Red i Link o błogosławieństwo w tej rundzie. Z Ameryki do Polski.
Wow, jedna osoba ma komplet.
Czy to jest Mandzio?
9 punktów.
Jeżeli to jest Mandzio, to jest najlepszy comeback w co najmniej tym sezonie. Ale Mandzio wierzy.
Słuchajcie,
Mandzio nigdy tak mocno nie wierzył, kochani, jak dzisiaj.
zacznijmy od śledzi. Prawidłowa kaloryka to rzeczywiście 268.
No to wszystko ma dobrze. Powiedziałeś, że jedna osoba ma wszystko dobrze.
Tak.
No ale to nic tam nie mówi, bo razem mamy ten...
No jakby obydwoje jakby macie 268.
Aha.
Więc tu jakby każdy z was otrzymuje 3 punkty. Natomiast każdy z was w różnych daniach zaznaczył 366.
Tak.
A prawidłową kaloryką 366 i tym samym zwycięzcą tego odcinka jest Mandzio.
Jest! Tak! Nie jem śledzia!
Bo 366 to kaloryka 100
Tak!
Czyli akurat zebrałeś 6 punktów, jednym 9 punktów, a ja w tej rundzie zebrałem 3.
gramów sera pleśniowego. 9.
Czyli 6 różnicy i to był akurat brakujący jeden.
Tak jest. I kończycie z wynikiem 10 do 8.
Dziękuję, Red i Link.
Brawo!
<laughs> Dziękuję bardzo.
Ale to widzisz, w końcu masz comeback. Gratulacje. Bardzo dobra gra.
Dziękuję, dziękuję ślicznie, dziękuję ślicznie.
Zgoda była bardzo mocna.
Ale poczekaj, no bo teraz najważniejsza rzecz, co nie?
No jestem głodny.
Jesteś głodny.
O.
<laughs> Chodź tutaj, chodź tu, chodź tutaj.
<laughs> Najgorsze jest... Powiem tak, jestem w etapie życia, żeby wybrał prędzej to.
Ja wiem, ja doskonale wiem, żebyś wybrał karmę psią, ja wiem, żebyś wybrał.
Dobra, ja sobie sam zjem, nie chcę być wkładane do buzi.
Ale taki duży gryzik. Tak haps.
Taki gryz to.
No to co, nie jeszcze... No jeszcze powąchaj, ale powąchaj sobie, jak tak gryziesz, co nie?
Muszę na...
To jeszcze do tego.
Powiem ci, że czegoś tu brakuje w tym jedzeniu. Myślę, że należałoby coś poprawić jeszcze.
Smacznego.
O, to akurat.
Co, rybka musi pływać.
Rybka musi jeszcze popływać na sam koniec, więc pozwolę sobie, kochani, spróbować. A ja was gorąco zapraszam.
Super, śmiało, śmiało, wszystko sobie jedz. Pamiętajcie, że w sklepie SFD macie 10% zniżki z kodem mniej więcej, a nas zobaczycie w kolejną sobotę o godzinie 18 albo we wtorek na naszym podcaście o godzinie 15. Cześć!